Tak jak pokazywałem na szorcie, mamy nowe Baniowice. Oczywiście dzisiaj ze mną jest Damiano.
Siema.
Dzisiaj sobie nagramy odcinek z Baniowic i zostawcie suba, lajka w komentarzu, napiszcie Baniowice i w ogóle Damian już, patrzcie, was jeszcze oprowadzę szybko. Tutaj jest dom Matixa, tutaj jest dom y, mój. Y, dzisiaj będziemy sobie y, budować z Damianem. Tutaj mamy dom...
Ja buduję, Banio będzie przebudowywał domki villagerów, a ja buduję wieżę widowiskową.
Tak, tutaj mamy y, dom Damiana, naprawdę taki bardzo fajny. I wszystko jest tutaj u Damiana fajne. Damian to jest taki skromny chłopak. No dobra, widzę, więc już zaczynamy szybko tutaj grę.
Dobra.
Więc tutaj ja widzę, będę, Damiano będzie dzisiaj e, domki robił, a ja będę dzisiaj, wiecie,
No, da. Ja będę dzisiaj budował wieżę widowiskową, a Banio będzie przebudowywał domki.
tam domy villagerów, bo widzicie, no Damian przyznaj, domy villagerów no nie są za ładne.
No, ale fajne w sensie mają kształty i ogólnie, tylko że trzeba to inne bloki dać, dlatego będziemy przebudowywać dom.
Tak, a my widzowie chcemy, żeby Baniowice były jak najlepsze, tej widzowie, bo ogólnie wszyscy mamy takie fajne domki, Damiano ma chyba najlepszy.
No, nie wiem, ale Mati ma bardzo mały dom.
No, Mati ma za mały, można tak powiedzieć.
Nie, ale na jedną osobę to nawet git. W sensie, w jedną osobę by się dało tam żyć.
No. Ja widzę, przerobiłem domek villagera, Damian z głowy wy wybudował, a...
No, a Mati też, z, nie wiem w sumie z Mati z czego to wybudował. Chyba z neta.
Bo miał być wczoraj film, ale shortsa wam pokazałem, a ci, którzy te shortsa wam po prostu mówię, że mi się program popsuł. I Damian, będzie jakiś live na rocznicę kanału, na przykład z Baniowic,
Mhm. Na przykład z Baniowic albo też z innych gier może być. Jak jest live, to nie tylko z jednej gry, też może być z różnych.
gdzie bez bardzo dużych różnych gier. Damian, ty jeszcze grasz w Brawl Starsa?
No mam na telefonie, ale jeśli chodzi o granie, to tak niezbyt, ale na, na, na odcinkach mogę grać. Tylko że teraz jestem mega słaby w Brawl Starsa. Teraz gram bardziej w Clash Royale albo w Minecrafta.
Znaczy, coś to... Nie, no i dobra, no i tutaj bym dał to pięknie. Tak to wszystko trzeba przebudować. Wiecie co, widzowie, tutaj będzie taki ostatni yy, tych świerkowych desek. Teraz wybuduję czegoś takiego innego, żeby każdy dom nie był, wiesz, ze świerkowych, tylko na przykład inny może być z...
Z innego drewna albo może być z innych bloków.
No, no.
Tutaj, tutaj jak na razie połóż... U, ale widzę, giga dużo, giga bardzo się rozwinęły nasze, nasza wioska. Tutaj też dzięki, że mamy takiego wspani- wspaniałego budownika jak Damiana.
Mhm. <clears throat>
O, jeszcze tutaj rozpadały nawet na Baniowicach.
To ja przynajmniej.
Dwa, cztery, No i dobra, no i teraz tutaj widzowie tak. Uuu, wiecie co?
Thompson.
Może zamiast tego kwarcu byśmy wzięli to, co Damian dał na ten. O, to. A Damian, to jest wieża taka ob obserwacyjna, czy po prostu to jest twój y, osobisty taki...
Nie wiem, to może być wieża obserw- obserwacyjna, ale też taka moja. W sensie, no, nie wiem.
Nie, po prostu daj na, daj na y, publiczną.
No dobra, to niech będzie publiczna. Ale to co, każdy ma mieć swoją wieżę?
Nie, przecież to jest tylko taka, to jest taki...
To będzie jedyna chyba wieża tutaj.
Tak, to jest taki, wiesz, to jest taka ozdoba dla Baniowic.
Do, żeby...
I właśnie takie idealne miejsce wybrałeś.
Wiem, to jest sam środek Baniowic, będzie widok na całe Baniowice.
No, bardzo ładnie.
Możemy też wybudować coś na wodzie. Jak na przykład takie domki.
Tak, ale to, ale Damian, wszystko budujemy na odcinku. Poza odcinkiem?
No dobra. To dawajcie, możemy na następnym odcinku to zbudować, albo dawaj jutro nagramy odcinek i będzie, gdy będziemy budować coś na wodzie.
Jutro też Damian, dawaj Damian, nagramy odcinki na zapas.
Co?
Tak mówiłem, robimy, dawaj zróbmy tak samo jak z Matim, że robiliśmy, że po prostu...
No dobra, to odcinki na zapas zróbmy, ale...
Że, że wiesz, bo my często też widzowie nie możemy nagrywać, to po prostu zrobimy takie coś, że będziecie mieć prawie, no giga często odcinki z Damianem, bo po prostu nagramy jednego dnia kilka odcinków.
Czekaj. No dobra.
Tak z dwa, trzy, że później już... A reszta, kiedy Damian będzie mieć czas wolny, to wtedy będziemy już kręcić kolejne filmy na zapas.
Dobra, takiej wysokości będzie ten, ta wieża, ok?
Spoko. A, i Damian, bo tam się nam nagranie zepsuło. Powiedz o tej, tym głosowaniu.
A no tak, y, ja i Banio zrobimy takie coś, że Banio wstawi posta, gdzie będziecie mogli zagłosować na najlepszego pomocnika do nagrywania, y, do nagrywania na kanał Bania i wy będziecie mogli zagłosować i, i y, no i, no i ten, kto wygra, to wygra.
Jestem ciekaw, kto wygra. Oj, coś czuję, że pomiędzy Matixem a Damianem.
No, może, nie wiem.
Ale może być też zaskoczenie, może być taki Olek Danielson.
No, bo Olek na przykład z Olkiem się mega fajnie nagrywa. On jest taki...
A on, a mam dla was dobre wieści, z Olek dołączy na Baniowice i będzie nagrywać.
Mhm.
Więc naprawdę będzie bardzo, bardzo fajnie.
Dobra. Teraz trochę ustawiam.
Jak tam Damiano? Damiano tutaj bardzo ładnie, widzowie, zrobił tą wieżę, on jest po prostu niesamowity do tego.
No chłopie, ja to jeszcze z głowy zrobiłem.
Patrzcie, widzowie, patrzcie, jak już się to rozwinęło. Jak ja mam, chłopie,
W dwa dni, patrzcie w dwa dni jak to się rozwinęło.
w jeden dzień. Wieczorem.
No, można, no, jeśli chodzi o dobę, to jeden.
I patrz, tutaj przechodzisz sobie przez Baniowice i tu masz domek Damiana, tu masz wieżę. Wybudujemy może jakiś stadion piłkarski.
No dawajcie, na następnym odcinku zbudujemy coś na wodzie, a na, jeszcze na następnym odcinku albo na ten, na zapas zbudujemy boisko piłkarskie.
Tak. No i chyba ten, a nie, jeszcze stąd trzeba.
Hmm.
To już widzowie.
Ja mam jeszcze jak coś dziesięć minut, to jeszcze dokończę to, jak, jak dokończę ten wieżowiec, to będę kończył.
Damiano. Tak, bo widzowie, naszym celem po prostu dzisiaj jest zbudować tą wieżę i po prostu tylko jeszcze yy, ten.
To jest taki szybki odcinek, tak jakby.
Tak. Zgadza się. Też będziemy chcieli nagrać z Matixem. Też mówię, że będzie jutro odcinek będzie też z Matixem i może z Damianem. Może.
Jutro, jutro raczej tak. Możemy po treningu, o kurde, po treningu nagrać.
Tak, bo widzowie nie, wie, nie będziemy wam niestety mówić jak, o jakim, w sensie o piłki nożnej, ale nie powiem do jakiego klubu.
Wy po klubie możecie się dowiedzieć, gdzie my mieszkamy.
No tak.
Dobra.
No tak, Damian, ale wiesz, jest milion osiedl w naszym mieście.
Dobra, ale...
Jest gdzieś z dziesięć tysięcy. Ale ja nic nie mówię, nie?
Mhm.
Ale dobra, nie. Teraz, tak żeby ta inna, żeby tak to inaczej wyglądało, to dobrze. To tak o zrobimy.
Dobra, chyba wszystkie okna są wypełnione.
Mam nadzieję, że jeszcze ja zdążę, Damiano, do tego momentu, aż ty wybudujesz y, to wszystko, to mam nadzieję, że ja zdążę
Zdążysz raczej.
y, wybudować wszystko, bo tutaj naprawdę jak...
Albo może, ej, Banio, Banio, mam teraz taki pomysł, że możemy zrobić na przykład e, tak, że w tym wieżowcu mogą być nie dość, że takie mini mieszkania, to jeszcze na górze może być miejsce na, na widok, w sensie na, wiesz.
Dobra, jakiś basen zrobimy tam, żeby to było takie bardzo realistyczne. Tak jak na przykład w U S A, nie? Że się robi baseny.
No dobra, tylko czekaj. To dalej na tym wieżowcu to zrobimy też takie mini mieszkania. Właśnie, dobra?
Ale to będzie, widzowie, naprawdę bardzo fajny apart-, taki apartament, to nie powiedziałbym apartament, ale taki...
A najważniejsze, że Damian dzisiaj nagraliśmy odcinek.
No.
Bo my chcemy co najmniej jeszcze tak z kilka odcinków nagrać w październiku, bo my teraz giga często będziemy nagrywać z Damianem.
Zbliżają się, zbliżają się ferie, to...
Oj, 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 nie pytaj, co będzie w ferie. No bo wiecie, w ferie nie wyjdziesz na boisko, nie pograsz w piłkę, bo będzie śnieg i będzie zimno.
No ale jest takie coś jak hala.
Co jest?
Jest takie coś jak hala.
Wiem, ale to treningi, ale to chłopie... To chłopie, no treningi, no ale będzie mieć giga czasu wolnego, bo szkoły nie będzie, będziemy mieli wolne.
Mhm. Mhm.
To trzeba korzystać, trzeba się cieszyć.
Dobra.
Oj, no mi się wydaje, że mi trzy domki jeszcze zostały. Myślisz, że zdążę?
No myślę, że tak.
Ten obrzydliwy domek, ten obrzydliwy ten domek zmienimy na takie coś. To obrzydliwe zmienimy na takie.
Dobra, ile ja mam jeszcze czasu? Jeszcze mam... A nie, jeszcze mam osiem.
To widzowie może jeszcze... Nie pytajcie, Damian, Damian nie chce po prostu. Damian by chciał nagrać, ale ma tam dodatkowe lekcje.
Mhm.
I...
No, czasami nie ma tak się. Dobra.
Może zdążę, może zdążę. Już speedrunuję, żebyśmy tak... Z tymi domkami. Już jeden domek, do, jeden domek.
Chłopie, tutaj będzie raz, dwa, trzy, cztery ten. Mogło być tutaj cztery takie mini mieszkania. Dobra.
Takie remonty widzowie trzeba robić, bo widzicie sami, jak wygląda taki domek villagera, taki... Jezu, kurde, widzowie, bo już tutaj prawie wszystko skończyłem z tymi domkami. Ale jeszcze, kurczę, trochę, jeszcze ten ostatni. A ten ostatni też będzie mieć taką samą kolorystykę. No błagam, żebym zdążył. Tutaj widzowie takie, takie, yy, takie po prostu remonty tych domów nie będą takie yy, giga duże, tylko po prostu takie, żeby ten kamień giga bardzo przeszkadza, widzowie.
Mhm.
Byśmy, widzowie, nie robili remontów, gdyby nie te kamienie.
Ja już raczej zdążę. Dobra, tutaj jest już git. I ostatni domek. Dobra, już zdążę na luzie.
Dobra, już też, tylko ja tylko muszę ten dach tutaj zbudować.
Tutaj bym dał takie...
Czekaj.
O. Taki, taki on będzie. Może Dawko wiatr. Może Dawko dołączy na Baniowice.
Może.
Przeszkadza ci to czy nie?
Nie. Nie no, im więcej, tym lepiej. Czemu mi to przeszkadzać?
Tak, bo widzowie jeszcze będzie... Czekaj, już wam mówię, ile będzie.
Ej, mam taki pomysł zarąbisty teraz. To będzie taka jakby...
Dobra.
Takie coś i to będzie dawało oświetlenie.
Widzowie, łącznie będzie członków to Dawko, Olek, yy, Damiano, Banio, Matix, nie, Da, Danielson, Damian, Banio, Matix, Dawko.
pięć minut szybko.
Czekaj, nie, jeszcze raz. Daniel, Olek, Dawko, Banio, Mati, Dawid. Sześciu.
Czekaj. Ja, ty, Daniel, trzy, Mati cztery, Olek pięć, Dawko sześć, Daniel siedem.
A siedem.
No to siedem będzie.
Będzie siedem członków na Baniowicach. Ale te Baniowice będą duże.
No i chłopie, o to chodzi.
Będzie, będzie widzę więcej osób na nagrywkach.
Mhm.
No i tutaj będzie taki sąsiedni dom. Taki z tego. No i dobra, ja już domki skończyłem. Teraz to widzowie Baniowice.
No ja już chłopie parę dosłownie jeszcze dałem i...
Baniowice już widzowie, ta nasza wioska już jest taka fajna, bo już tutaj widzowie nie ma... Wszystkie domki zostały villagerów, zostały rozbudowane.
No. I wieża prawie została skończona.
Damian, co ty robisz tutaj na, na sam koniec?
No tak, jest jeszcze, żeby było oświetlenie. Fa- może być?
Yy, no, może być.
Dobra, dobra, Damian już zostaw, już jest, bar- już jest dobrze.
Nie, nie, jeszcze drabina.
O Jezu.
To ja po tej drabinie już będę kończył. No i dobra. Czekaj, to jest krzywe? Ja pier, to jest krzywe. To jest krzywe. Ja pier, czekaj.
To nie musi być proste.
Musi! Człowieku, przecież ty wiesz, jak to gównianie wygląda, jak to nie jest proste. Ja nie mogę, dobra, szybko. Szybko, chłopie, taki speedrun teraz odpaliłem.
Daj speedrun, speedrun, człowieku, tak jak ja zrobiłem z domkami.
Mm. Czekaj, to jednak to zrobię mniejsze. Mm. Takie. Dobra, to może wyglądać jakiś taki młot, niech będzie.
Dobra, to Damian. Co?
Nie przy... Ale nie, nie ten. Nie przebudowujcie tego.
Dobra, to czekaj jeszcze, że ci tutaj pomogę. Dobra, tutaj się pożegnamy z widzami. Chodź tutaj, chodź tutaj na ten. Więc co, widzowie, dzięki za dzisiejszy film. Trzymajcie się i nara. Do następnego filmu.
Na następnego.